Ochotnicza Straż Pożarna w Zdziarze Wielkim w gminie Staroźreby świętowała niezwykły jubileusz – stulecie istnienia. To sto lat odwagi, poświęcenia i niesienia pomocy mieszkańcom.
Porównujemy te lata, które były wcześniej, tak jak na naszych fotografiach tutaj na sztalugach. To wyglądało inaczej, remiza była inna. Organizujący budowę tej remizy też nie mogli spełnić wszystkich oczekiwań, były inne czasy. Teraz my staramy się nadążać i za potrzebami, bo nie ukrywam, że przecież ta remiza jest wynajmowana. Chcemy również, żeby były imprezy też nie wynajęcia, a imprezy, które organizujemy jako O S P. Również organizuje tu imprezy koło Płomyk nad Płonką, z którym współpraca naprawdę, naprawdę jest idealna.
Uroczyste świętowanie rozpoczęła msza święta w intencji druhów i całej jednostki. O S P Zdziar Wielki to duma powiatu, gminy Staroźreby i przykład prawdziwej wspólnoty, mówił w homilii proboszcz parafii w Nowej Górze.
Jest piękne hasło: jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I znowu, kto jak kto, ale strażacy wiedzą, że zgrany zespół, drużyna to podstawa. To jest jak łańcuch, który jest tak silny jak najsłabsze ogniwo. Straż pożarna to nie zabawa, nawet nie tylko sport, ale duch braterstwa i życzliwości, nie zaś konkurencji, zawiści i zazdrości. To odpowiedzialność za siebie, ale i za innych. I to zapewnienie: możesz na mnie liczyć, a ja liczę na ciebie w potrzebie. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Niech jubileusz stulecia oraz poświęcenie sztandaru będzie umocnieniem jedności miejscowego zespołu w czynieniu dobra, w służbie Bogu i ludziom. A święty Florian niech otacza Was zawsze opieką w działaniach oraz życiu osobistym i rodzinnym.
Ważnym elementem uroczystości było poświęcenie i przekazanie jednostce nowego sztandaru.
Punkty sztandarowe, baczność! Akt nadania sztandaru. Na podstawie statutu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Mazowieckiego nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Zdziarze Wielkim jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Sztandar ufundowany przez Ochotniczą Straż Pożarną w Zdziarze Wielkim. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Mazowieckiego druh Antoni Jan Tarczyński. Poczty sztandarowe spocznij!
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego wręczam sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Zdziarze Wielkiej jako symbol działalności w ochronie przeciwpożarowej.
Ku chwale ojczyzny.
Strzeżcie honoru tego sztandaru jak źrenicy oka.
Przysięgam, że będę honor.
Związek Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Poczty sztandarowe baczność!
Uchwałą Prezydium Zarządu Głównego Ochotnicza Straż Pożarna w Zdziarze Wielkim, Powiat Płocki, Województwo Mazowieckie została oznaczona złotym znakiem Związku O S P R P za wieloletnią ofiarną działalność w ochronie przeciwpożarowej dla dobra społeczeństwa i Rzeczpospolitej Polskiej. Podpisał prezes Zarządu Głównego druh Waldemar Pawlak.
Poczty sztandarowe spocznij!
Sztandar jednoczy i sztandar jest tym sztandarem historii. Na poprzednim sztandarze mieliśmy rok siedemdziesiąty piąty. To było pięćdziesięciolecie. Teraz mamy setkę. I myślę, że będzie go z chlubą pokazywało następne pokolenie.
Takie uroczystości są niezwykle ważne. To wielkie święto nie tylko tej miejscowości, ale całego powiatu, podkreślał starosta płocki.
Ja, będąc starostą, jestem dumny z tego, że na naszym terenie jest sto szesnaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, a nawet może już niedługo będzie więcej. I to jest naprawdę pewien symbol powiatu płockiego. I jestem dumny z tego, że wiele z tych jednostek to stuletnie bądź też ponadstuletnie jednostki. To pokazuje, jak na ziemi płockiej ogromną rolę od zawsze odgrywali druhowie strażacy.
sto lat to też pokazuje, w jakim czasie powstawały te jednostki. To był moment, kiedy Polska odzyskała niepodległość. I nadal naszym wielkim zadaniem jest to, aby budować i scalać wewnętrznie nasz kraj. I nadal ochotnicze straże pożarne są potrzebne, bardzo potrzebne. Bo od tych stu lat wy, druhowie ze Zdziara, zarówno i dbacie o tą piękną tradycję, która jest na waszych sztandarach, działając Bogu na chwałę, ludziom na pożytek, ale też i dbacie o bezpieczeństwo. I za to wam, kochani, bardzo serdecznie dziękuję z całego serca za tą waszą ciężką pracę. Gratuluję wam tego, co zbudowaliście, co stworzyliście, co potraficie razem właśnie realizować tu w Zdziarze. Gratuluję tej waszej organizacji i tego, że naprawdę macie wielu wspaniałych przyjaciół, którzy chcą wspierać waszą jednostkę.
Starosta płocki oraz radni powiatowi z okazji jubileuszu przekazali jednostce znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Kolejnym niezwykle ważnym momentem uroczystości były odznaczenia przyznane druhnom i druhom. Wręczono złote, srebrne medale za zasługi dla pożarnictwa. Były również odznaki za wysługę lat dziesięciu, piętnastu, czterdziestu pięciu i pięćdziesięciu. To odznaki przyznane na wniosek O S P Zdziar Wielki.
Pracowali i dostali, tak, tak to się mówi popularnie, ale ja trafiłem do jednostki, jak tutaj widać, piętnaście lat temu i zostałem miło przyjęty i staram się ten sam klimat i tą samą atmosferę dotrzymywać jako prezes.
Choć O S P Zdziar Wielki nie prowadzi działalności bojowej, to jej rola w życiu społecznym i kulturalnym jest nieoceniona.
Mamy stulatkę, mamy e, druha, który obchodził jubileusz pięćdziesięciolecia swojej pracy na rzecz jednostki, na rzecz ochotnictwa. Ale mamy też przemówienie druha prezesa, które jest tak wyjątkowe, że po prostu aż ta aura roztacza się jego miłości do tej jednostki i myślę, że do tej miejscowości. Naprawdę nie mam powodu, żeby słodzić, ale bywamy razem z przyjaciółmi z powiatu płockiego na pewnie tysiące różnych wydarzeń w roku, bo taką mamy pracę. Ale bardzo rzadko słyszy się, żeby ktoś nie mówił z kartki, nie mówił nawet z głowy, tylko mówił z serca. I wydaje mi się, że dziś doświadczyliśmy takiej najpiękniejszej mowy z serca, za co druhu prezesie Ci bardzo dziękuję.
Z okazji jubileuszu jednostka oraz druhowie O S P Zdziar Wielki otrzymali medale okolicznościowe za wybitny wkład w rozwój Mazowsza, Promazowie oraz sprzęt specjalistyczny.
To wielkie wzruszenie i duma móc świętować w tak ważnej chwili wspólnie ze strażakami. Sto lat to czas wspólnoty, ciężkiej pracy, służby i poświęcenia, a także solidarności, mówi Magdalena Woja, członek zarządu powiatu płockiego.
Dla mnie osobiście jest to ogromne wyróżnienie, kiedy dzisiaj podczas tej uroczystości jubileuszu Ochotniczej Straży Pożarnej w Zdziarze Wielkim otrzymałam miano przyjaciółki. Poznaliśmy się z druhami, druhnami Ochotniczej Straży Pożarnej półtora roku temu. Przez ten czas tak naprawdę mieliśmy możliwość współpracowania na różnych płaszczyznach. I bardzo jest mi miło, że ta praca, ta współpraca została doceniona i dzisiaj jestem przyjacielem straży.
W imieniu wojewody mazowieckiego specjalny list z gratulacjami jako wyraz uznania i wdzięczności za ich służbę druhnom i druhom przekazał kierownik płockiej delegatury Urzędu Wojewódzkiego.
Są momenty, kiedy powinniśmy bez względu na to, co nas dzieli, być razem. A stulecie Straży jest właśnie takim świętem, gdzie wszystkie animozje, wszystkie rzeczy, które dzielą, powinny ustąpić, powinniśmy być tutaj wszyscy razem. Szanowni Państwo, przyjmijcie serdeczne pozdrowienia i wielkie gratulacje od pana wojewody mazowieckiego Mariusza Wankowskiego. Podziękowania za waszą wspaniałą służbę, bo przecież strażacy, ochotnicy to wyjątkowe środowisko. To ludzie, którzy niosą pomoc, to ludzie, którzy działają społecznie i to ludzie, którzy pielęgnują patriotyzm. I ten polski, ale i ten lokalny.
Okolicznościowy list gratulacyjny przekazał również w imieniu komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Płocku jego zastępca. Były życzenia i podziękowania od wielu osób zaangażowanych w działalność jednostki. Również strażacy z okazji swojego jubileuszu wręczyli przyjaciołom i osobom działającym na rzecz jednostki okolicznościowe podziękowania. Specjalne podziękowania prezes O S P Zdziar Wielki przekazał również pocztom sztandarowym, które uświetniły spotkanie. O S P Staroźreby, Nowa Góra, Łupki, Radzanowo, Rogowo, Dłużniewo i Sędek. Jubileuszowa uroczystość była nie tylko okazją do świętowania, ale przede wszystkim do okazania wdzięczności i szacunku wszystkim druhom za ich poświęcenie, odwagę i służbę lokalnej społeczności.